Hej, witajcie kochani, dziś zapraszam Was na kolejny film na moim kanale i dziś przychodzę do Was ponownie z otwieraniem kalendarza adwentowego i będzie to moim zdaniem kalendarz na moim kanale, który zdecydowanie wygląda najpiękniej. Zobaczcie, jest to kalendarz Paul Valentin i on wygląda w ten sposób. No, robi ogromne wrażenie, kiedy do mnie przyszedł i otworzyłam karton i zobaczyłam, jak pięknie on wygląda, to naprawdę zakochałam się w nim. Zobaczcie, jest on taki kremowym kolorze, w takie złote i srebrne mazgajki, można powiedzieć. Jest on zawiązywany na taką śliczną kokardę i po otwarciu również robi wrażenie. Spójrzcie, wygląda w ten sposób. Złote, kremowe, szare, marmurkowe szufladki, które dodatkowo jeszcze mają takie jakby klameczki, takie po prostu uchwyty porobione z materiału, które pomagają nam w wysuwaniu każdego pudełeczka. Moim zdaniem wygląda to naprawdę pięknie i na pewno w jakiś sposób sobie to pudełko po tym kalendarzu wykorzystam. Jak możecie zauważyć, jest to kalendarz Paul Valentin. Możemy tutaj znaleźć ozdoby do włosów, kosmetyki i szczerze Wam powiem, że nie wiem co jeszcze. Po prostu on mi się kiedyś wyświetlił na Facebooku, więc stwierdziłam, że zamówię, żeby go tutaj z Wami otworzyć, żeby Wam go zrecenzować. Skoro mamy już otwarty ten kalendarz, no to przystępujemy do otwierania sobie okienek. Tutaj mamy pewnie karteczkę z informacjami, co się w środku znajduje, ale sami zobaczcie, naprawdę wygląda pięknie i ekskluzywnie. Mógłby spokojnie stać u mnie praktycznie cały rok na komodzie w salonie. Pięknie by się wpasował w klimat mojego salonu i wydaje mi się, że w klimat każdego pomieszczenia, bo te kolory są bardzo uniwersalne i raczej pasują do wszystkiego. A ja już nie przedłużam i zaczynamy sobie otwieranie, bo nie mogę się doczekać, co tutaj się w środku znajduje. No i co? I zaczynamy sobie od jedynki. Troszeczkę jest mi niewygodnie z tymi klapkami, ale jakoś sobie damy radę. O, tak spróbuję go sobie położyć i zaczynam. Jedynkę mamy tutaj, naprawdę ułatwia to wysuwanie. I w środku, w jedynce mamy, o, taki mały welurowy woreczek. I w środku mamy, o, łańcuszek.
Srebrny łańcuszek. I on ma takie, jest to srebrny łańcuszek, który ma na sobie takie kuleczki. Ja Wam przybliżę w ten sposób, żeby go pokazać. Wygląda naprawdę bardzo ładnie dzięki tym kuleczkom. Więc w pierwszym okienku mamy łańcuszek. Cieszę się, że to nie będzie kalendarz znowu tylko i wyłącznie z pielęgnacją, bo już tak naprawdę te kalendarze mi się troszkę znudziły. Coś innego, mile widzianego i to jest, wydaje mi się, że prawdziwe srebro. Był wariant kolorystyczny złoty i srebrny. Niestety nie można było tego wybrać. Ja bym wolała złoto, ale ten srebrny też jest przepiękny i na pewno dzisiaj sobie go założę. Dobra, teraz dwa. Dwa jest tutaj takie wielkie, a nie mogłam go znaleźć. I co my tutaj mamy w dwójce? O, w dwójce mamy pełnowymiarową maskarę z firmy Art Deco. Ja z firmy Art Deco miałam tylko i wyłącznie korektor po oczy, którego kocham, a więc chętnie sobie coś jeszcze przetestuję z tej marki, a tutaj będę miała do przetestowania maskarę pełnowymiarową Angel Eyes Mascara. Teraz szukamy trójeczki. Trójka jest tutaj, na samej górze. Bardzo przyjemnie się wyciąga te pudełeczka z tego kalendarza. I co my tutaj mamy? O, mamy pierwszą ozdobę do włosów, a w zasadzie dwie ozdoby z firmy NAKD. Nie mam pojęcia, jak to się czyta. I sprawdźmy sobie, jak te spineczki wyglądają. Ja uwielbiam ozdoby do włosów. Często używam sobie ozdoby do włosów i tutaj mamy jedna, to jest taka jakby motyw zwierzęcy, a druga taka bardziej marmurkowa. Przepiękne, na pewno będą pięknie wyglądały do jakichś jesiennych stylizacji. One są wykończone na złoto. Kolejna to jest czwórka. Tutaj. Malutka, więc pewnie znowu będzie jakaś biżuteria. Tak. Mamy welurowy woreczek z logo firmy i w środku mamy, wow, w środku mamy przepiękną zawieszkę na łańcuszek i moim zdaniem ona będzie też pasowała do tego łańcuszka, który był w środku. Ona wygląda w ten sposób. Jest naprawdę śliczna, jest to takie słoneczko. O, tutaj Wam pokażę. Przepiękna jest ta zawieszka. Taka nietypowa, oryginalnie wyglądająca. Super.
Teraz otwieramy sobie piątkę. 5. I w piątce mamy... Wow! W piątce mamy coś z Banana Beauty. Super, ja jeszcze nic nie miałam z Banana Beauty. Oczywiście to się przewijało na Facebooku, ale jakoś tak, no nie wiem, po prostu nic sobie z tej firmy nie zamówiłam. Dajcie znać, czy Wy testowałyście coś z Banana Beauty. A tutaj mamy primer. Nawilżająca baza pod pomadkę z efektem powiększających ust. Super. Nawilżająca baza pod pomadkę na pewno będzie idealnie się nadawała pod jakąś matową pomadkę. I to jest forma właśnie takiego, wiecie, o, jakby błyszczyku. Do tego jeszcze efekt powiększenia. Super, chętnie przetestuję. Teraz szóstka. Mikołajki. Ciężkie opakowanie. Co my tutaj mamy? O, chyba mamy jakąś paletkę z Art Deco. Jest to wkład. Jest to wkład do cieni, czyli pewnie tutaj znajdą się jakieś cienie. Lepiej już by dali wypełnioną tą paletkę niż samą po prostu paletkę. Takie to jest, wiecie. Już bym wolała więcej cieni pojedynczych niż tą paletkę do cieni, no ale okej. Taka była szóstka. Teraz siódemka. Siódemka jest tu. I w siódemce mamy znowu coś do włosów z tej samej firmy. Dwie takie piękne, eleganckie spinki. Również takie, o, wiecie. I jedna jest srebrna matowa, a druga jest srebrna błyszcząca, taka lustrzana. Pięknie wyglądają. Ja uwielbiam takie rzeczy do włosów, więc na pewno będę używać. Na pewno nieraz w filmie zobaczycie mnie w tych dodatkach. Ósemka. Ósemka jest tutaj. Pewnie znowu jakaś biżuteria, bo jest naprawdę maleńka i lekka. Tak, znowu mamy welurowy. O, to nie jest zbyt ciekawe. To jest taka jakby zawieszka na ucho. Srebrna, okrągła. I wiecie, ją możemy sobie tutaj na ucho wsadzić i to nam imituje kolczyk. Jakbyśmy miały tutaj na uchu wysoko kolczyk. Fajnie to wygląda, ale to jest taki drobiazg moim zdaniem. Ale okej, niech już sobie to tutaj zostanie. Teraz dziewiątka. Tutaj jest ogromna i ciężka. I w dziewiątce mamy firmę No Makeup. Serum, które pomaga nam zmniejszać widoczność porów. Pełnowymiarowe opakowanie, 100% wegański, Clean Beauty. I to serum wygląda w ten sposób. Niweluje widoczność porów, nawilża i matuje. Wygląda bardzo ciekawie, na pewno przetestuję. Teraz 10. 10 jest tutaj. O, i tutaj mamy, myślę, znowu coś do włosów. Mamy tu po prostu taką chustkę z motywem zwierzęcym, którą możemy oczywiście wykorzystać na włosy, ale możemy też sobie ją przyczepić na szyję w ten sposób i również też do jakiejś torebki doczepić. Bardzo ładnie ta chusta wygląda. Ma taki kształt i to jest z tej samej firmy co te produkty do włosów. Dobra, teraz to była dziesiątka, teraz 11. 11. O, i tutaj właśnie jest jeden z cieni. Wygląda w ten sposób. Jest to taki cień perłowy. Wygląda w ten sposób. Daje taki delikatny błysk. Jakiegoś wielkiego szału ten cień na mnie nie robi. 38 numerek.
To akurat jest słabe. Ja takich pojedynczych cieni nie lubię, chyba że naprawdę by był to jakiś świecący pigment, ale no okej. 11, 12 jest tutaj taka wielka. I w 12 mamy znowu coś od Banana Beauty. Super, wow. I co my tutaj mamy? Mamy tutaj błyszczyk w takim różowym odcieniu. O, tak on wygląda. A zesłoczujmy sobie go. Ja przed chwilą nagrywałam inny kalendarz, więc mam jeszcze słocze na ręcach, które nie chciały mi się zmyć. No jest to taki lekko brzoskwinkowy kolor, naprawdę pięknie wygląda. Chociaż ja błyszczyków za bardzo nie lubię, bo ja nie cierpię, kiedy wyczuwam coś na ustach. Ale on wygląda naprawdę pięknie. I jest to numerek Why Not? Why Not? Taka nazwa. Teraz mamy 13. 13 jest tu. I w 13 mamy znowu jakąś biżuterię. I tutaj jest zawieszka, bardzo malutka, minimalistyczna. Zawieszka cekinek. Tak wygląda w ten sposób. O, po prostu taki mały cekinek, ale ładny. Teraz 14. 14. I w 14 mamy znowu jakąś spinkę do włosów. Ale to już jest taka, wiecie, spinka zapinana. Tak wygląda. Przepiękna. Będzie można, wiecie, zrobić sobie takiego tak zwanego banana i tutaj ją przyczepić albo tutaj pod kok. Bardzo mi się ona podoba. 14 to było, tak? 15. 15 jest tu. Coś tutaj lata. A, oj, otwarty produkt. I to jest z Art Deco. Wydaje mi się, że róż. Tak, róż o numerku 33A Art Deco. Ładny róż, taki chłodniejszy odcień różu. Bardzo przyjemna konsystencja.
Śliczny róż. Tutaj jest on. Śliczny, delikatny, troszeczkę taką ma satynową poświatę, satynowe wykończenie. Bardzo ładnie wygląda. I tak wyglądają te produkty w palecie. Może to jest rozświetlacz, ale taki mały. Więc pewnie będzie coś jeszcze. Zobaczymy. Teraz 16. 16 jest tu. Wyczuwam jakąś biżuterię znowu. Tak. I tutaj mamy wkrętki, kolczyki, ale naprawdę bardzo malutkie. Takie mało interesujące, po prostu trzy takie kuleczki ze sobą połączone. Wygląda w ten sposób. 17. 17. I co my tutaj mamy? O, znowu jakąś pielęgnację. Znowu z tej firmy No Makeup i jest to krem pod oczy z olejkiem arganowym. Redukuje cienie pod oczami i delikatne zmarszczki. Awake Today, czyli to pewnie będzie krem na dzień. Krem pod oczy jak najbardziej mile widziany u mnie. Ja zużywam tego bardzo dużo, więc tego produktu akurat się cieszę. I on wygląda tak. Nawet nie mam pojęcia, co to są za kosmetyki, nie wiem, ile one kosztują. Ale mamy tutaj pełnowymiarowe produkty tej pielęgnacji i nie ma jej zbyt dużo, więc ok. Teraz 18. Lakier do paznokci. Lakier do paznokci z Art Deco. Taki bardzo jasny, neutralny odcień. Mogli sobie <laughs> darować ten lakier naprawdę. 610 numer. Teraz 19. Kolejny produkt do włosów. I mamy tutaj dwie takie frotki do włosów, czarną i kremową. Jakoś nie wyróżniają się niczym, chociaż chyba będą dość mocno trzymały włosy. Tak wyglądają. Nic specjalnego, szczerze Wam powiem. 20. Nie, tak, 20. W 20 mamy znowu coś z Banana Beauty. To mnie akurat cieszy w tym kalendarzu. I mamy tym razem taki piękny odcień. Uwielbiam takie odcienie. I co to jest? Ultra trwała pomadka w płynie. Wygląda pięknie. Naprawdę kolor wygląda przepięknie. Uwielbiam takie nudziakowe odcienie.
Tak wygląda tutaj. Przepiękny odcień, mam nadzieję, że będzie zastygająca. Intensywnie pachnie, ale przyjemnie. I teraz 21. Już nam naprawdę malutko zostało. Znowu biżuteria. I znowu ta nausznica. Troszeczkę ciekawsza, ale jednak lepiej by dali jakieś kolczyki. Tak wygląda i od razu sobie ją też założymy. O. Nie wiem, czy Wy to widzicie. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że widzicie. No, wygląda, jakbym miała po prostu obkolczykowane ucho. Ten się trzyma super, ale ta, no tak sobie. Bałabym się, że gdzieś sobie ją zgubię. Teraz 22. Znowu pewnie coś do włosów. A jest to taka opaska. Ja takich opasek za bardzo nie lubię. Jeśli chodzi o opaski, to lubię takie, wiecie, standardowe, nie takie, które całą głowę nam oplatają, bo one mi się zsuwają. Ale może na lato, takie słabe to jest jak dla mnie. Może na lato mi się przyda. Może będę używała tego na włosy, na kok. Zobaczymy. 23. Przedostatnie okienko. I mamy tutaj znowu coś z tej firmy No Makeup. I to jest nawilżająca maska na twarz, szyję i dekolt. I jest to maseczka taka kremowa, 15 ml. Tak ona wygląda. No i 24, ostatnie okienko. Bardzo lekkie. I mamy jakąś biżuterię znowu. I tym razem mamy zawieszkę, ale jest naprawdę ciekawa. Piękna jest ta zawieszka. Jest to, przypomina mi to taki sztylet, ale to jest jakiś kamień. Spójrzcie, to jest jakiś kamień.
Tak ona wygląda, jest naprawdę ciekawa i piękna. Zaraz Wam się, tu mam plamę, nie wiem od czego, chyba od tego cienia. Zobaczcie, tak ona wygląda. Naprawdę pięknie wygląda, bardzo interesująco. Okej, i to już wszystkie okienka, jeśli chodzi o ten kalendarz adwentowy. Powiem Wam szczerze, że jeśli chcieli dać tą paletkę do wypełnienia, to mogli zrobić tak, żeby wypełnić ją całą. Zamiast tego lakieru do paznokci mogli tutaj wsadzić bronzer, albo rozświetlacz, albo róż, a tutaj mamy po prostu puste miejsce, więc to jest mega słabe. Mega słaby jest ten lakier do paznokci. Jeśli chodzi o tą biżuterię, to ten łańcuszek i te zawieszki są piękne, ale jeśli chodzi o kolczyki i o te nausznice, no to już takiego szału nie ma. Kosmetyki pielęgnacyjne, kolorowe, jeśli chodzi o kosmetyki do ust, bardzo mi się podobają. Dodatki do włosów, spinki też bardzo mi się podobają, ale moim zdaniem ten kalendarz nie jest wart swojej ceny, ponieważ on kosztował około 150 euro, więc to jest naprawdę sporo. Liczyłam tutaj naprawdę na takie wow rzeczy. Jakiegoś takiego wow na mnie nie wywarły. Wiadomo, te produkty z Banana Beauty, bo jeszcze nigdy ich nie testowałam, a wszędzie o nich było głośno, więc chętnie przetestuję. Ale tak poza tym troszeczkę taki niedosyt czuję, jeśli chodzi o ten kalendarz. Dajcie mi koniecznie znać, co Wy o nim myślicie, czy byście sobie go kupiły, czy sobie go kupicie, albo czy go macie i zamierzacie otwierać okienko po okienku do świąt. Piszcie mi koniecznie w komentarzach. Ja Wam dziękuję za to, że ze mną jesteście. Proszę o kciuki w górę i subskrypcję i widzimy się w następnym filmie. Pa!